Witamy w dziecięcym telefonie zaufania Rzecznika Praw Dziecka.
Dzień dobry, bo my z siostrą chciałyśmy poprosić o pomoc. Mieszkałyśmy w placówce przez ponad cztery lata i wróciłyśmy do babci, do której nie mogłyśmy wrócić legalnie. Wróciłyśmy do babci, bo było nam bardzo ciężko w placówce.
Mhm.
Dziewczynki powinny zostać w domu, bo one mają dom. One tęsknią za mamą.
Ja nigdy nic moim dzieciom nie zrobiłam, a nie mogę zobaczyć mojego dziecka i przytulić. I powiedzieć, że je kocham.
Pięć lat temu, zgodnie z postanowieniem sądu rodzinnego, dziesięcioletnie wówczas siostry trafiły do placówki opiekuńczo-wychowawczej. Taka decyzja zapadła ze względu na trwający rozwód rodziców oraz dlatego, że zawieszono matce prawa rodzicielskie, a dziewczynki nie chciały pozostawać pod opieką ojca.
Moje dziecko dzisiaj ciągle płacze, ma cały dzień płacze. Tak się boi iść do taty.
Czy dzieci były świadkami przemocy ojca wobec pani?
Tak, dzieci były i świadkami przemocy wobec mnie i były ofiarami przemocy.
Ofiarami przemocy?
Wszyscy chcą, żebyśmy my były w placówce tylko po to, żebyśmy spotykały się z ojcem, który nas bił i nie chcemy się z nim spotykać.
Okej. Ojciec stosował przemoc i wy zostałyście umieszczone w placówce po to, żeby ten kontakt z ojcem był, tak?
Tak.
One się panicznie boją, że trafią znowu do piekła, z którego uciekłyśmy.
Podczas toczącej się sprawy rozwodowej sąd orzekł, że opiekę nad dziećmi ma przejąć ojciec, bo matce zakazano kontaktów z córkami. Dziewczynki mogły z nią jedynie korespondować.
Kochana mamusiu, bardzo prosimy, żebyś w naszym imieniu złożyła naszą prośbę do Wysokiego Sądu o powrót do ciebie i do domu.
Co pani zarzuca sąd?
Pani psycholog i pedagog wpisały, że są przeciwwskazania do opieki nad dziećmi. U mnie. Psycholog i pedagog e, pisze, że u mnie mogą wystąpić omamy wzrokowe i słuchowe. Ja miałam depresję, leczyłam się, byłam pod opieką lekarza, który wystawił opinię, nie ma przeciwwskazań do opieki nad dziećmi. Lekarz biegły sądowy nie ma jednoznacznych przeciwwskazań do opieki nad dziećmi. Wszystkie dokumenty z akt sądowych przeczą opinii biegłych. To już nikogo nie interesuje, bo jest opinia. Kuratorzy piszą inaczej. Pierwsza opinia kuratora środowiskowego mówiła, że dziewczynki nie są nawet gotowe na kontakty z ojcem z powodu przemocy i nadużywania alkoholu. Tej opinii w ogóle nie ma wzmianki o, te, o tym dokumencie w pierwszej opinii biegłych.
Dzieci bardzo przeżywają rozłąkę z bliskimi. Ich cierpienie potęguje zakaz kontaktów z matką. W placówce opiekuńczo-wychowawczej dziewczynki trafiły pod opiekę psychiatry, który zalecał kontakt z matką. Ale sąd uznał, że ulgę w kryzysie emocjonalnym dziewczynkom miała przynieść terapia.
Jedno mogę powiedzieć, że stan psychiczny dziewczynek, mimo że jest w tej chwili wsparty wieloma specjalistami, jest bardzo trudny.
Historia nastolatek jest niezwykle poruszająca. Rozwód rodziców, samotność, dorastanie w domu dziecka. Te wszystkie doświadczenia z pewnością pozostawią piętno w dorosłym życiu sióstr.
Aż dwa lata. Tyle dziewczynki czekały w placówce opiekuńczo-wychowawczej, by móc spotykać się z babcią. Sąd zdecydował, że mają być to spotkania na terenie placówki. Nastolatki wciąż jednak czekały na matkę. Być może z tego właśnie powodu okaleczały się.
Kochana mamusiu i babciu Krysiu, kocham was z całego serduszka i przepraszam, że wcześniej nic nie pisałam, ale było mi bardzo smutno, że nie jesteśmy w domu u mamy. Mam bardzo wielką nadzieję, że w święta wielkanocne będziemy normalnie w domu. Bardzo ciężko przeżywam rozłąkę z tobą, mamusiu, ale na szczęście mamy odwiedziny z babcią.
Czy pani również starała się o to, aby dzie- dzieci były, spędziły tutaj Wielkanoc?
Tak, ale niestety nie dostaję pozwolenia na spędzenie i w pierwszy dzień świąt ja byłam u nich. Dwie godziny.
Jak spędziłyście te święta wielkanocne?
No, bardzo się cieszyły. No i oczywiście podzieliłyśmy się święconką.